Dzień dobry, Włodzimierz Prus, firma ADOB. Szanowni Państwo, sezon uprawy cebuli zimującej został rozpoczęty. Rośliny już są w trakcie wzrostu. Bardzo ważne jest, ażeby odpowiednio zadbać o te uprawy przed zimą, ale również uzupełnić pewne niedostatki, jakie mogą powstać w trakcie bieżącej uprawy. Bardzo ważne jest, ażeby przy cebuli zimującej nie przesadzić z azotem jesienią, ażeby ona dobrze weszła w stan zimowego spoczynku, żeby dobrze przezimowała. Jest to niezmiernie ważne, ażeby dobrze przygotować te rośliny do jesieni i zimy, podając odpowiednie nawożenie. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest nawóz Profit fosforowy dziesięć czterdzieści osiem, który daje roślinom dobre odżywienie fosfor, czyli dobrą energię i dobry rozwój jesienny. To nawożenie należy uzupełnić jeszcze kilkoma pojedynczymi składnikami. Tutaj mam na myśli na pewno cynk, który daje możliwość lepszego rozwoju posiewie, ale również i molibden, który warunkuje nam lepsze przejście w spoczynek zimowy, lepsze przezimowanie, co jest niezmiernie ważne, żeby te rośliny do, w dobrej kondycji wiosną wystartowały. Szanowni Państwo, w naszej ofercie nawożenie profitem fosforowym zalecamy w dawce czterech kilogramów na hektar uzupełnionych właśnie nawozem pojedynczym, czyli ADOB M O, który zawiera molibden w łatwo przyswajalnej formie. Jest to bardzo ważne, ażeby zastosować ten nawóz jesienią, ażeby rośliny odpowiednio przygotowały się do spoczynku zimowego, żeby zagęściły sok komórkowy, żeby metabolizm azotu, który został pobrany, był właściwie przeprowadzony.